Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Kamil, a to jest kanał Coyote Crypto. Misją tego kanału jest pomoc w nauce o jakże spekulacyjnym rynku kryptowalut. Chciałbym, żeby odbiorcami moich nagrań, moich wszystkich treści były osoby, które są niedoświadczone na rynku, które szukają pomocy osób trochę bardziej doświadczonych w tym świecie, osób, które już troszkę są na tym rynku, troszkę kasy, że tak powiem, tutaj przemieliły, troszkę przegrały, przerąbały po prostu jakieś tam głupoty, ale też i takie osoby, które już mają swój kapitał zabezpieczony. Kilka słów o mnie. Jestem prostym chłopakiem wywodzącym się z normalnej rodziny, z podwarszawskiej miejscowości, a swoją przygodę na rynku kryptowalut rozpocząłem w 2021 roku. Był to taki oto ciekawy czas, że właśnie były to czasy po najsłynniejszej chorobie, którą myślę, że każdy zna. I wprost mówiąc, kupowałem na największym strachu. Na ten moment jestem jakby ze swojej inwestycji bardzo zadowolony, nadal akumuluję, nadal trzymam, rozwijam się i czekamy na to, na co chyba każdy z nas czeka, czyli alt season. Dobrze, lecimy z szybkim przeglądem rynku. Czołóweczka, Bitcoin 95 tysięcy, dwuprocentowy, prawie 3% spadek w ostatnich 7 dniach. Ethereum 6,5%. No, Ethereum tutaj się nam, kurczę, troszkę zaczyna rozpędzać. Widać, że ten kapitał powoli, powoli przechodzi już z Bitcoina do Ethereum. Natomiast podkreślam tutaj słowo powoli. Właśnie w inwestycjach niestety, niestety powoli oznacza dość długi okres czasu. Solana, BNB. Solana, no mamy delikatny spadek 7%. Mi osobiście udało się sprzedać na ETH. Jak na razie myślę, że jest to trochę przegrzany rynek. Nie wchodzę. XRP 26% wzrostu w skali ostatnich 7 dni. Rozpędził się nasz XRP. Oby tak dalej, oby tak dalej. Myślę, że zostawimy resztę. Każdy sobie może to śmiało obczaić. Lecimy. Wskaźnik strachu i chciwości. Utrzymuje się on nam na poziomie 84. Niektóre portale pokazywały ostatni top nawet w wartościach 90, u mnie jest tutaj 88, no jest wysoko. Jak to jest wysoko, jak to mówił klasyczek. Dominacja Bitcoina w tym momencie 58%. Mam nadzieję, że będzie spadać. Mam nadzieję, że tutaj po prostu będziemy powolutku już wchodzić w ten okres fajny, który każdy z nas czeka. Co dalej? Bardzo ciekawe narzędzie Google Trends, polecam każdemu. Co możemy zaobserwować? Zainteresowanie w ujęciu czasowym wpisywanej, wyszukiwanej frazy w wyszukiwarce Google. Wziąłem sobie tutaj okres ostatnich 5 lat, obszar cały świat. No i mamy takie trzy bardzo fajne hasła, bardzo lubiane: Bitcoin, Ethereum, Solana. Jak widzimy, na przełomie tych 5 lat nadal te poziomy nie są jakieś mega, nie są mega wysokie. One są. Tutaj mieliśmy wybicie, tak, ostatnie tygodnie mieliśmy wybicie do poziomów nawet 65 Bitcoin, 13 Ethereum, Solana 5, ale niczym się to ma do topu z 2021 roku, gdzie mieliśmy to na poziomie, no bodajże podejrzewam, że to jest koło stówki, tak, stówka i 33 Ethereum, więc jest jeszcze tutaj pole do wzrostu, jest pole wzrostu. Szczególnie zwróciłbym uwagę bardzo na Ethereum, gdyż ono jest moim zdaniem mocno niedowartościowane. Mamy tutaj poziomy w tym tygodniu 11, więc jest jeszcze czas i miejsce na wzrosty. Wskaźnik CBBI 79. Jak cofniemy się, tu przeskrolujemy. Przy cenie Bitcoina mniej więcej od przełom 69-70 tysięcy wskaźnik wskazywał 82 punkty, więc mamy tutaj gdzieś jeszcze pole do delikatnego wzrostu. Ja sugeruję się bardzo mocno tym wskaźnikiem, natomiast on troszkę jest w tym momencie zaburzony tu przez ETF-y moim zdaniem, w sensie takim, że no jest tak duży napływ tego kapitału, że trzeba brać go z przymrużeniem oka. A jak już o ETF-ach mowa. Ostatnie tygodnie astronomiczne wpływy. 250 milionów, 800, 400, 480. No i delikatna korekta, która zjechała nam cenę Bitcoina z poziomów 99 do 90, no tam było 90 tysięcy nawet. Częściowo spowodowana była Odpływem z ETF-ów. Jest to odpływ 25 listopada, minus 400 milionów dolarów oczywiście. 26 minus 120. Dzisiaj niewielki, niewielki plus jak na możliwości ETF-ów, ale miejmy na uwadze, że jutro zaczynają się święta w Stanach. Mamy święto Dziękczynienia, długi weekend, więc te wolumeny będą niskie, będą niskie i co może to oznaczać? No, moim zdaniem myślę, że klasyczny boczniak. No. Klasyczny boczniaczek. Lecimy dalej. Mapa likwidacji. No, jak widzimy tutaj sporo, sporo shortów się kurczę. Sporo, sporo, sporo shortów jest, kurczę, do zlikwidowania. Ciekawe poziomy 99 400, 99 tysięcy, więc no who knows, who knows. Może się to różnie potoczyć. Nauczyło mnie bycie na rynku kryptowalut to, że spodziewaj się niespodziewanego, tak? To wszystko rośnie fajnie, ładnie i nagle mamy jakiegoś Black Swana i ciach, no i lecimy na dół. Ale tego nikt nie wie, nikt nie ma szklanej kuli, więc lecimy dalej. A więc co dalej? Moja taka luźna predykcja, co się wydarzy w najbliższych dniach. Co przewiduję? Mam ordery wystawione przy delikatnych spadkach na zakup, ale obstawiam takiego klasycznego boczniaka. Gdzieś tu możemy zlecieć, może chciałbym, żeby to były poziomy 92 nawet, ale koniec końców myślę, że 100K do przebicia to jest po prostu zaprogramowane i prędzej czy później znajdziemy się na tym poziomie. A jak na to moja strategia? No jest na razie prosta. Prosta, myślę, że podstawowa. Tak naprawdę kto chce rozpocząć inwestycje w kryptowaluty, myślę, że to co widzicie teraz na ekranie, to jest w ogóle podstawa. No oczywiście usuwając te memecoiny, na które mocno grzeją w tym momencie i stąd decyzja na wrzucenie delikatnej części kapitału w ten jakby obszar rynkowy. A więc na dzień dzisiejszy jest to Bitcoin 75%, Ethereum 20%, memecoiny 5%. O tym, jakie memecoiny, z jakich kategorii, opowiem w kolejnym materiale. Natomiast co najważniejsze i to, o czym dużo osób zapomina, to są pokłady stablecoinów. Ja mam sporo ich w tym momencie. Cashowałem się z zysków z Bitcoina. Mam gdzieś tam, robiłem sobie DCA i po prostu czekam, czekam, czekam cierpliwie z tymi stablecoinami na jakieś tam delikatne, delikatne dołki, na delikatne obsunięcia, może kurczę na jakieś altcoiny, które będą grzały w nadchodzącym alt seasonie i tyle. I myślę, że to jest najważniejsza sprawa, o której dużo osób zapomina, czyli właśnie jak występują nam jakieś takie lokalne dołki na giełdzie, no to wtedy w ciach wjeżdżamy z stablami i po prostu zmiatamy rynek. No, to jest najistotniejsze. No. A na dzień dzisiejszy to tyle. No, będę wrzucał dla Was codzienne dawki takiej mojej strategii dziennej, mojego spojrzenia na rynek, co sądzę, że wydarzy się w najbliższych dniach. Mam nadzieję, że gdzieś otworzy to komuś jakąś ścieżkę w tym jakże nieoczekiwanym świecie. A więc dziękuję za dziś. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.